Cały czas każdy z nas zastanawia się nad tym, jakie monitory studyjne kupić, jaki interfejs audio, żeby wszystko lepiej brzmiało, żeby każdy detal był słyszalny. A czy ktoś przejmuje się uszami? Naszym najważniejszym narzędziem jako muzyków, producentów, realizatorów czy osób po prostu pracujących z muzyką. To jest przecież jedyna z rzeczy, których nie można wymienić. Interfejs można zmienić, monitory studyjne można zmienić, a uszy mamy je od urodzenia i one niestety z wiekiem potrafią nas zawodzić. A nawet nie tylko z wiekiem, bo poprzez, powiedzmy, złe ich używanie możemy wiele stracić i po prostu mniej słyszeć. Zazwyczaj to jest taka wada, że słyszymy coraz mniej wysokich częstotliwości. Może być tak, że jest mniej czuły słuch, już nie słyszy z takiego z daleka, no bo po prostu jakby tego głośnego potrzebuje, bądź na przykład jakieś zaburzenia, że nie wiem, słyszymy z lewego więcej, z prawego więcej, mogą być też jakieś szumy, piski w uszach permanentnie. No i to jest coś, co będzie mega utrudniało pracę z dźwiękiem. Próg słyszalności zaczyna się od zera decybeli, to jest ciśnienie akustyczne dokładnie. Poziom ciśnienia akustycznego, dziesięć, zero decybeli to jest próg słyszalności. sto dwadzieścia jest to próg bólu, czyli teoretycznie powyżej stu dwudziestu uszy nas zaczynają boleć, ale nie tylko. Cały organizm źle to znosi. I dłuższe przebywanie w powyżej stu dwudziestu decybeli może prowadzić do naprawdę poważnych wad słuchu. Amerykańscy naukowcy stwierdzili, że osoby pracujące gdzieś tam przy hałasie powinny nie przekraczać dziewięćdziesięciu decybeli. Jeżeli dziewięćdziesiąt decybeli mają maksymalnie, to mogą pracować przez osiem godzin. No ale gdzieś tam muzycy czy jakieś osoby związane z muzyką przyjęły, że to powinno być raczej około osiemdziesięciu pięciu decybeli, czyli te osiemdziesiąt pięć decybeli poziomu ciśnienia akustycznego powinno być tym maksymalnym poziomem odsłuchu, w którym można pracować przez osiem godzin. No dobra, ta wartość wiem, że niewiele mówi, osiemdziesiąt pięć decybeli, bo to trzeba byłoby sobie zmierzyć. Może dla orientacyjnego porównania. Około dwudziestu decybeli to jest szept, czterdzieści sześćdziesiąt to jest zwykła rozmowa, gdzieś tam szczekanie psa to będzie około osiemdziesięciu decybeli, także już dosyć naprawdę głośno. sto decybeli to około może być w klubie gdzieś, czy nawet na koncercie, nawet na koncercie może być gdzieś do stu dwudziestu. Także te osiemdziesiąt pięć decybeli to jest tak naprawdę dosyć wysoko, a lepiej po prostu i tak jeszcze słuchać ciszej, bo każde trzy decybele w górę powoduje dwukrotne zwiększenie natężenia dźwięku, co powoduje, że teoretycznie można dwukrotnie krócej spędzać w takim hałasie. Czyli jeżeli słuchamy w osiemdziesięciu pięciu, to jest osiem godzin, a już osiemdziesiąt osiem decybeli to niewielka taka aż różnica głośności, to tylko cztery godziny. A natomiast dziewięćdziesiąt jeden to już będą tylko dwie godziny i tak dalej, i tak dalej. Także to znacznie zaczyna spadać.
To jest ważne, żeby nie słuchać na wysokich poziomach głośności. To jest tak naprawdę podstawa. Lepiej naprawdę dużo ciszej, bo nie tylko nasz słuch na tym zyska, bo też zyskają nasze miksy z tego względu, że wchodzi tutaj krzywa Fletchera Munsona, że jeżeli słuchamy głośniej, to zakres częstotliwości słyszalnych zaczyna się spłaszczać i tak naprawdę nie jesteśmy w stanie wszystkiego dobrze ocenić. Uszy szybciej się męczą, szybciej przyzwyczajają się do tego, tego balansu częstotliwości i zaczynają się wkradać przekłamania. Jeżeli zastanawiacie się, jaki poziom odsłuchu bez pomiarów powinien być dobry, to mniej więcej taki, w którym słyszy się rozmowę osoby stojącej obok, to co mówi wyraźnie, i troszeczkę większy. No i oczywiście robić przerwy. Nie, nie siedzieć przez cztery godziny bez przerwy w dosyć głośnym pomieszczeniu, tylko wyłączyć muzykę, wyjść na podwórko, czy po prostu posiedzieć troszeczkę be, bez, bez tego hałasu, szumu, bo, bo to jest naprawdę największy nas, nasz przeciwnik. I drugim przeciwnikiem w sumie też jest on związany z głośnością, są słuchawki. Słuchawki zdecydowanie bardziej psują nam słuch niż słuchanie tego w otwartej przestrzeni, no bo w słuchawkach wiadomo, wszystko mamy zamknięte, trafia bezpośrednio do uszu, także to wszystko jest skondensowane. O tyle, jeżeli słucha się na niskich poziomach głośności, to nie powinno być większego problemu, ale schody zaczynają się, gdy słuchamy głośno. Tak naprawdę najgorsze są słuchawki dokanałowe, które się wsadza bezpośrednio w uszy. One naj, najgorsze są po prostu. Ich należy unikać ile można i jak słuchać to cicho i niedługo robić przerwy. O ile jeszcze takie duże, zamknięte słuchawki na całe uszy nie są takim wielkim problemem, jeżeli się słucha oczywiście na rozsądnym, średnim poziomie głośności, to jeżeli chce się dużo siedzieć w słuchawkach, to najlepiej mieć słuchawki otwarte. One nie izolują tak dźwięku, on troszeczkę oddycha, także nie wszystko trafia do uszu. Jest to gdzieś tam troszeczkę bezpieczniejsze, troszeczkę lepsze dla słuchu. Trzeba po prostu skupić się na tym, żeby nie przesadzać z głośnością, unikać głośnych miejsc, a jeżeli się gra koncerty, czy jest się D J-em, to korzystać z zatyczek do uszu specjalnych, które można kupić w aptekach lub droższe w jakichś tam specjalistycznych sklepach. Są takie po prostu rzeczy i to o kilka decybeli potrafi e, obniżyć poziom słyszalności. I podobno co dziesięć lat około, średnio oczywiście, traci się około dwóch tysięcy kiloherców słyszalności, czyli nawet w wieku sześćdziesięciu lat można słyszeć, nie słyszeć tego wszystkiego, co jest powyżej nawet ośmiu kiloherców, co już jest dosyć dużym problemem. Jeszcze warto, żeby każdy z Was sobie teraz zrobił prosty, co prawda, test słyszalności częstotliwości. No możecie wejść na stronę, której link jest na dole, Bądź po prostu odpalić w D A W syntezator, w którym można ustalać częstotliwość i sobie filtrować na przykład od góry w dół i zobaczyć, w którym momencie dopiero się zaczyna słyszeć. Tylko też nie przesadzajcie z głośnością, bo to jest pisk i może bardzo mocno w uszach zadźwięczyć, być bardzo nieprzyjemne, aż wręcz bolące. U mnie wyszło około osiemnastu, nawet osiemnastu i pół kiloherca. Ciekaw jestem, jak u Was. Piszcie w komentarzach. Także słuch, naprawdę warto o niego dbać, żeby dłużej cieszyć się muzyką. I wiem, że głośno jest przyjemne. Lubi się słuchać głośno, bo wtedy ta pełnia muzyki uderza, ale lepiej pomyśleć o przyszłości, żeby dłużej się tym cieszyć i tonować sobie to. A jak już słuchać głośno, to w niedłu-, niedłu-, nie, przez niedługi czas i z przerwami. To tyle. Trzymajcie się. Cześć.